Każda strona folii aluminiowej ma znaczenie. Jest matowa i błyszcząca strona folii. Każda z nich ma inne zastosowanie. Folię aluminiową ma w domu chyba każdy z nas. Jednak często nie używamy jej według prawidłowego jej zastosowania. Istnieją dwa sposoby korzystania z folii. Błyszczącą stroną do góry i do dołu. Jedna z nich odpowiada za zatrzymywanie temperatury posiłku, a druga pozwala obniżyć temperaturę dania. Dla łatwego zrozumienia pokażemy Ci, jak ją stosować. Zawijając produkt w folię aluminiową stroną matową na zewnątrz, sprawiamy, że ciepło bez problemu przez nią przejdzie i dotrze do wnętrza pakunku. Ułatwi ona przygotowanie ziemniaków na grillu. Zawiń ziemniaki w folię matową stroną do góry. Czynność oczywiście powtórz zgodnie z ilością ziemniaków, jakie chcesz usmażyć. Ziemniak będzie idealnie usmażony, a nie spalony. Natomiast błyszczącą stroną do góry zawiń kanapkę do pracy, czy na żywność, która będzie przechowywana w lodówce. Wiedzieliście, że każda strona folii ma inne zastosowanie?